<clears throat> Halo, nagrywa się? Nagrywa się. Dobra. Gramy znów Fortnite. Wow, mega, wow, mega. O, nowe zadanie zdoli. Jest moc. Bo gramy w Fortnite. Nie no, co mam gadać? No kurwa, dziwnie tak gadać. No, nadal się nie przyzwyczaiłem, ale co poradzisz? Mikrofon sobie naprawiłem. Nie ma szumów. Przynajmniej się nie wydaje. Więc to jest dobrze. Very good. Very, very... Very good, very good. I w sumie nie wiem, czy ja... Jakby nadal nie wiem, co ja chcę robić z tym kanałem. Czy ja chcę, nie wiem, kurwa, zostać jakimś youtuberem? Czy ja... nie wiem. Nic. Wiesz, o co chodzi? Czy po prostu to jest dla mnie, czy to dla kogo? Ale... Chuj wie. No bo w sensie... No bo to jest tak pół na pół, bo... No w sumie śmiesznie by było zostać jakimś małym youtuberem, bo sobie nagrałem jakiś randomowy filmik o 3:00 w nocy, bo zobaczyłem, jakieś dziecko nagrywa. To by byłoby śmieszne, ale rel. W sumie zrelowałbym wtedy. Ale szczerze mówiąc, no to w sensie nie wiem w ogóle, jak zedytować ten filmik, bo ja sobie pierdolę, pierdolę i ciągle pierdolę. Jak coś usunę, to wtedy nie będzie full myśli, wiesz, o co mi chodzi. No way, że mi spierdoliło. Jebany. O. Okej. Pa. No i chuja nie... O! Idziemy go rozjebać. Go na slime gang. Haha. Easy 26th of February. Nie wiem. Nie, chyba... No, tak... Nie wiem czy... 26 February, bro got slimed. Ej, ale w ogóle gdzie co to kurwa ma być na tym Instagramie? Tyle, nie wiem. Ciągle, że w szkole się napierdają albo gdziekolwiek, ale bardziej w szkole najwięcej, co nie?
Takie filmiki na ten. Jakbyś live leaka oglądał, co nie? Trochę było postrzeleń takich randomowych, że z ludzik strzela. I co jeszcze tam mi się pokazało? No i chyba tyle, ale w ogóle what the fuck. Mega, mega dziwna situation. To jest prawdziwy człowiek! Dobra. Jesteś kurwa bezrodzinny jebany szmato pierdolona. Chuj ci do pizdy. No patrz. Ci kurwa z matka umrze. Chuju jebany. Przegra jakimś skinem obsranym kurwa. Wypierdalaj szmato pierdolona kurwa mać. Jebany pilsze. Kurwa pilnij sobie. Pilnuj swojej dupy, bo kurwa zobaczysz. Znajdę cię chuju jebany. Dobra, jesteśmy w następnej grze. Jakby w tym nowym sezonie to ciągle tutaj się spawni zawsze ten pociąg, co nie? Można takiego speedruna zrobić, że lądujesz tu, ten jakby plecak to jest? Chyba, no chyba to jest plecak. Znaczy to nie jest plecak, tylko to jest gym bag. Nie pamiętam, jak to po polsku się nazywa. Co nie? Tutaj możesz otworzyć i szybko rozpierdolić te dwie wieżyczki termitem, który się zawsze dostaje. Tak o, pyk. Widzisz? Bo się chowasz, bo cię napierdala. I chyba tego nie możesz zaatakować. Możesz, ale żeby to nie było wkurwiające, wiesz o co chodzi, ziom. To bierzesz se. Aha, nie możesz. No, dobrze mówiłem. Nick Ech 30 dobrze pokazał. No. I to jest speedrun mega. Ale stop. No. I tu se schodzisz. Bo już ten i się będą spawnić. To se rzucasz na nich. No nie trafiłem. Ale tragedia, ja pier...
Daj mi ammo. Ej, ale tej broni tak nie lubię. To takie kurwa gówno. What the fuck. To jest ten boss, a nie. Myślałem, że boss się spawni. Dobra, no i pyk. A, tu było, że jak ma się ten <clears throat> termit, to właśnie tu można użyć. Żeby tutaj użyć. No tutaj użyć. I to się wtedy szybko zniszczy, zamiast tej broni używać. Tej akurat mi się poszczęściło, więc mi dropnęła. Ale nawet nie planowałem. Tak ona spontaninie, wiesz, o co chodzi. I lecimy. Gramy Fortnite, to było mega. Dobra, ale szczerze mówiąc, zamiast... Ej, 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 ej! Chciał mi ukraść. Daj mi snajperkę. Dobra, i teraz to bym wymienił w sumie. Ale nie mam ammo, what the fuck. O, prawie bym o tym zapomniał. Ale nie mam ammo do tego, what? Tragedia. Dobra, ale my wtedy idziemy tu. Tu. Tu my. Tu. Ja tam nie chcę iść. No i jest Sigma, co nie? Tutaj <clears throat> szybko w sumie to mogę rzucić. Jak jakiś chuj się zjawi, to będę widział. Dobra. I wtedy tu jest zejście i wtedy tu ma się ten termit. Szybciej, ja nie mam czasu. Mi się śpieszy. Get that victory royale. Wiesz, o co chodzi, ziom. Tu. <clears throat> Bro had that virus. If you know what I mean. Bro got that virus. Dobra, esa, czeku. Szybciej. A tu jeszcze jest. Dobra. Więc tu jest dodatkowy termit. No to to jest mega.
Ta. Trzeba wszystkich zabić tych pomagierów, bo inaczej się nie bije, jakby tak ma chuj mały damage jest na tym. O, a jednak nie. Myślałem, że coś dobrego dropnęło. Ej, what the fuck? No, myślałem, że już jakąś klątwę dostałem, what the fuck? I po chuja to jeszcze. Dobra. Czy ja chyba sobie rzucę pod nogi. Pyk i pójdziemy pod tamtego biga, co tu był. Nie, nie tu, był po drugiej stronie. Widzisz, bardzo dobra pamięć. Widzisz, to jest big. Wszystko wiemy, wszystko mamy. Dobra, teraz to jest to, tylko że ja wolałbym auto. Dobra, pójdziemy sobie po kartę meteorologiczną. Będzie dobrze. Będzie dobrze. No. I teraz idziemy. Dobra, tu jest jakiś debil. Halo, proszę. Nie tak. Halo? Excuse me? O. Nie wiem co. O. O, tu loot jest, what the fuck? What the fuck? Ojej, a muszę mieć jakiś movement, to jest tragic. Traf coś? XD? Nawet nie wiem, gdzie on jest. O! Ale sraka ci na mordę! Naucz się grać, kurwa. Esa. O, tutaj nie możemy przez okno. Tutaj proszę.
O, nie tak. Pyk. I can't put down the cup. I can't put down the cup. I can't put down the cup. Dobra, i teraz zrobiłbym tak. W sumie tak bym wziął. To mi się rzucił. Uj, czy ja chcę to wziąć? On chyba tak zrobił. I tu jest to. Nie, da. Ja bym sobie posnajperkował ludzi. Tu było przeładowanie. No. Dobra. Teraz idziemy pozamiatać jakichś bambików. Ja powiem tyle. Ja obejrzałem ten filmik godzinny, no, no niecały, 20 minut, nie chciało mi się reszty. I szczerze mówiąc, to za dużo pierdolę. No co mam powiedzieć? O. We about to slime him, patrz. Bro about to get cooked. O ma... No mówię, ja kurwa nie umiem snajperkować. Tragedia. Tragedia, jeszcze raz. To jest trzecia gra już, what the fuck. Dobra, następna gierka, lecimy. Ajej. Co ja będę nagrywał, dopóki wina zdobędę? Trochę tragic. Trochę tragic. Nie no. To jest chyba ostatnia gierka. What the fuck? I'm the alpha. Au! Dobra, what time is it? Jest pierwsza, nie jest. Jest 0:33. O, tak no. Sleep schedule. Ojej. No też.
Ale nawet powiedział, po prostu posiadanie tego dynamitu, znaczy termitu i wyrzucenie go tutaj. Tutaj dwa. Tutaj dwa. No i mamy git. No tylko trzeba wyeliminować przeciwników. Dobra. Let's go. Pyk, lucik. Trochę słaby ten lucik, ale jest okej. Powiedzmy tak, tak. Zamiast tego będzie shotgun. Zamiast tego będzie to. To jest to. Teraz idziemy do jakiegoś sklepu. Tu jest najbliższy. O, no i właśnie jak się obrobi, to można od razu do sklepu pójść. Wymienić te dwa tokeny, co się dostanie. Do Black Market. Tam kupiłem Black. Wiesz czemu Black? Bo sprzedaję. No i se dokończ słowo. I chyba nie mogę powiedzieć. Ja nie wiem, pewnie jest no kurwa, szanuję się. Kogo obchodzi? Jak ja randomowo sobie powiem, jak ja nawet nikim jestem. Jak ja nie jestem nikim, to ja też to no, byłem jakimś streamerem czy coś, to może to raczej wtedy, ale teraz jest chillerem sobie. I to jest najlepsze uczucie, to jest uczucie chiller. Dosłownie. Aha, bo ja muszę jeszcze to zrobić, ja pierdolę, po chuj ta szkoła jest. Jebane gówno. Jakaś kurwa baba pierdolnięta. Mówi, zrób to, zrób to. Mówi, 3 miesiące temu powiedziała. Teraz nagle gdzieś przypomina się o tym. Co to obrobione już? No to było szybkie. What the fuck? The fuck? What the fuck?
What the fuck? Te. Bro, you real? Nie, to jest prawdziwy człowiek. Ej, no aż takiego słabego komputera nie mam, żeby się kurwa steabagował ziom. Szanujmy się trochę, panie komputer. Panie, co to miało być? Panie Boczek. Wypierdziela pan stąd. O. O, co to jest? O. To jest dobre. Chorągiewkę. Zostajemy friendly, friendly. Dobra, dajmy tak. Jakby w tym Big Beczkę w ogóle zmienili trochę, ale fajnie działa, podoba mi się. Tu. Podoba mi się, że jak zmienili beczkę. Nie jest aż tak nostalgicznie, ale jest bardziej modern, jakby to powiedzieć. No jest ten chujek, co uciekł na tym sklepie, co byliśmy przed chwilą. Dobra, tu, a to się dopiero tworzy, dobra, to nieważne. Dobra. Ja w ogóle też się zastanawiałem, czy ja to powiedziałem już? Nie. Już nawet nie pamiętam.
Nie to? To. Dobra. Tu. Dawaj, dawaj. Nice. Co to za lucik? Mityczny? O, dobra, nice. Pyk, mityczny. Peczunia. To chyba sobie wymienię. Dobra, wymienimy tym. Czunia i taki ten samochód. Jest mega. Ma dużo HP, ten samochód, więc to nie jest najgorsze, ale też mega łatwo go trafić, bo to swój duży jest. Dobra, jak wygram ten mecz, to robię face reveal. Wow, nie no to. Nic nie robię. Ja pierdolę, ale gównianie coś zrobi. Widzisz coś on? Ale brzydkie to auto, kurwa. Patrz, gdzieś, kurwa. To chuj. Ja ammo nie mam. Ja ammo nie mam. Ja amunicji nie mam. O my god. I tu nie mam nic. Fuck you. Dobra jest. Amunicję poproszę. Dobrze. Dobrze. O, i tu odkryjemy sobie. O, będzie fishy. Ale gościu ma frany. Ja sobie mogę to rzucić. Pyk. Co jest tutaj? A, dobra. No i teraz mamy ammunition. Dobra, jest tu jakiś lód? Chyba nie. No. To jak nową pałkę sobie znajdę, to muszę tam... No muszę wymienić pałkę, bo mi się kończy durability. I jest git. Co nie? O, idzie. Mam Lotus Smoke is A. Gdzie on? Sz.
O. Ma dziecko. Widzisz? Widzisz? Widzisz ją? Ma dziecko. Aha. Ej no. Aż takim gównem nie jestem. Dobra, jebać. Już mi się odechciało w tego Fortnite'a grać. Co to ma być? Pierdolę. Koniec, koniec, koniec filmika. Skończyła mi się wena gadania. Bye bye. 40. O, o. Jeszcze unboxing, unboxing. Co to? What the fuck? A. What? Nie ciebie, ciebie. Nie ciebie. Ciebie. Dobra. I won't say anything, but I would kinda fuck the shit out of her. Like what? Ten skin w ogóle obrzydliwy jest. Nie, tak mi się w chuj nie podoba, nie wiem. Prawie wygląda jak Italian 40 lat miał. Weź w ogóle fuj. Kto go wymyślił, niech go obmyśli. Dobra. Bye bye, ludziki. Widzimy się. Nie wiem, ale widzimy się później. Bye bye.